Telefon do gier w 2025 roku za rozsądne pieniądze? Nie potrzebujesz gaming phone'a, tylko stabilnego procesora i 5G. Średniak kontra flagowiec, a w grach liczy się stabilny FPS i temperatura, nie tylko wynik w benchmarku. Na co zwracać uwagę? Szukaj 120 Hz ekran, dobre chłodzenie, mocny modem 5G, szybka pamięć UFS i minimum 8 do 12 GB RAMu. Bateria nie mniej niż 5000 mAh. A to konkretne konfiguracje. Opcja Lite, tanie granie 60 FPS. OnePlus Nord 4, Snapdragon 7 Plus, generacja trzecia, UFS 4.0, ekran 120 Hz, stabilny i szybki jak na tą cenę. Opcja Value, rozsądek. Poco F6, Snapdragon 8S, generacja trzecia, chłodzenie Liquid Cool 4, UFS 4, 120 Hz AMOLED, świetny pod AAA i streaming. Opcja Pro, ale wciąż cenowo rozsądna. Realme GT6 lub Poco F6 Pro. GT6 ze Snapdragonem 8S, generacja trzecia plus szybkie ładowanie 120 W. F6 ze Snapdragonem 8, generacja druga. UFS 4, mocne chłodzenie dla wysokich FPS i nagrywania ekranu. Plan danych? Dobierz plan 5G 100 lub 200 giga plus sensowny hotspot. Aktualizacje i chmura zjadają gigabajty. Jeżeli masz możliwość, weź też bez limitu. Jeżeli chcesz porady, to napisz do mnie, złożę Ci zestaw z abonamentem, zadzwoń lub napisz.